Siemanko, z tej strony kokosek kropka p l i chciałbym was bardzo przeprosić, że dwa tygodnie temu nie było odcinków, więc będziemy sobie grali dalej w Batellands Royal sezon czwarty. Ale to jest tylko takie info. To jest takie info, sezon czwarty mamy tutaj. Jak ktoś, jak ktoś chce mnie mieć znajomych, to tak. Kokosek kropka p l hashtag siedem zero jeden dwa. To jest mój nick. Nie wiem, czy widzicie, że mi się tutaj telefon wylał, ale chyba na, na tym nie widzicie. Ale mówię wam, że mm, grali będziemy dopiero dzisiaj o godzinie dwudziestej, do, o dwudziestej trzydzieści będziemy sobie pykali w Batellands Royal. I to będzie chyba już odcinek trzeci, więc do dwudziestej trzydzieści. Pa.